Dzień dobry kolejnego dnia. Kolejny dzień, kolejna przygoda w Meksyku. Zabieram was właśnie i sam siebie oczywiście zobaczyć fajny krater wulkanu. Nie mogę się już doczekać. Idziemy pod górkę. Pod górkę to nie lubię, jak dobrze wiecie. Mało kto lubi. Idziemy dalej. No i pod górkę na szczęście niewiele. Widoczki zacne. Ale to nie będzie byle jaki krater. To będzie krater z wkładką. Coś na zasadzie naszego morskiego oka. Będą piękne widoki. No i znowu znalazłem kasę. 2 peso tym razem. Miarka do miarki i się uzbiera. Moi mili i nie mili, już jestem prawie u góry. Zaraz będzie wow. Mam nadzieję. Pomału wyłania się krater. Mamy to. Żebym się ssapał. No i co? Mówiłem, że będzie fajnie. O, widzicie tam? W rogu? Chyba siarka. Zaraz zrobię zooma. Ale skosior widok. No chyba siarka, no bo co innego. Może być w wulkanie. Wygasłym, bo wygasłym, no ale co innego. A jeszcze takie drzewka tutaj rosną. Ja się cały czas zastanawiam, co to za drzewka, może ktoś będzie wiedział. Dajcie znać. Patrzcie, nie wiem, czy będzie widać, ale tam robi się takie piaskowe tornado. Może jak będzie większe, to wam pokażę.
Tornada jednak nie udało się nagrać, bo nie zrobiło się większe. Ja pomału z moim kolegą, korzystając z tej pięknej niedzielnej pogody, jedziemy jeszcze pozwiedzać takie piramidy fajne. One nazywają się, nie wiem, czy to miejscowość, czy piramidy Cantona. Poszukajcie sobie na mapie. Widzimy się zaraz na miejscu. No i dotarliśmy do Cantony. Zaczynamy pomału zwiedzanie. I w kasie kupuje się taki bilecik. 95 peso. Jakieś 20 zł niecałe. Powiem wam tak, że uczciwość Meksykańczyków nie zna granic. Po raz kolejny się nie zawiodłem. No ja oczywiście mądry, zapłaciłem za bilet, ale zapomniałem reszty i to nie mało, bo 300 peso. Ale pani za mną wybiegła normalnie z kasy, woła mnie, daje resztę. I to są fajni ludzie. Oby wszędzie na całym świecie tacy byli. Idziemy zwiedzać te piramidy. Do kompleksu piramid idzie się taką kamienną drogą. Co by dużo powiedzieć, już prawie dwa razy się na niej wywróciłem. No bo tak to jest, jak się zamiast zwiedzać, to się idzie i nagrywa na te YouTube. Idzie się i idzie się i idzie się.
Ale wandalizm kaktusowy się tutaj niestety panoszy. No niestety. Mam ogromne szczęście, bo dzisiaj nie ma tłumów. To można sobie na spokojnie pozwiedzać. Są pierwsze osoby, jakie widzę. Nie licząc może 5 osób tam na recepcji, gdzie się kupuje bilety. No i przed nami jedna z piramid, tutaj większych. Tam są jeszcze inne. A my wejdziemy sobie na tą i popatrzymy, jakie widoki z niej są. Ja nie mogę, znowu pod górę. Czego to się nie robi dla pięknych widoków. Takie widoczki. Zaraz będziemy atakować jeszcze jedną piramidę. Na takiej polance między piramidami to fajnie by było jakieś ognicho zapalić i posiedzieć. Teraz wybieram się na boisko do gry w piłkę. Nie wiem, czy pamiętacie takie filmy różne. Właśnie klimaty takie Majowie, Aztecy. Jak sobie grali w piłkę, to jest właśnie to boisko. Tu były powieszone takie, nie wiem, jedna albo dwie, albo więcej takich jakby koszy do koszykówki. Tylko że oni sobie tak grali i kopali raz piłki, a czasami głowy na tych filmach. Nie wiem, czy pamiętacie. Słońce trochę zaszło. Cień daje ukojenie. A przed nami ta piramida, na którą właśnie chciałem wejść. Idziemy mordować po schodach, a potem zapraszam na widoczki. A przed piramidą patrzcie, jaki fajny skalniaczek.
Znowu wszedłem nie na tą piramidę co trzeba, ale widoki też są fajne. Zaraz wam pokażę bez mojej twarzy. Dobra, tu już jest na bank ta piramida. Z tym widokiem, który chciałem zobaczyć. A tam na horyzoncie jest jeszcze jedna piramida, ale trzeba ją odkopać. Na razie nie mają czasu na to. Taki żarcik. Szkoda, że słońce zaszło. Mogłoby wyjść na chwilę, ale i tak coś widać. Lubię ten widok. Tak, całą drogę tutaj szedłem na tą piramidkę i zastanawiałem się, co tak czuć ziołem. A nikt nie palił. Ale to były zioła naturalne, nawet nie wiem, czy to są zioła, ale to są te kwiatki. Bardzo ładnie pachną. O, udało się coś wyostrzyć. Mówię wam, jak siadłem w te kwiatki, to uniósł się zapach. Musicie tu kiedyś przyjechać i zobaczyć, i poczuć. Słuchajcie, tak siadłem na pewniaka i patrzcie, jakiego miałem farta. Mało brakowało. No i pomału żegnam się z tymi piramidami. Zostawię was z kilkoma przebitkami z powrotu. Bawcie się dobrze. Trochę zaczęło kropić, ale mamy listopad, więc i tak nie jest źle. Dzisiaj temperatura w dzień to było 27 stopni, więc całkiem przyjemnie. I fajny wiaterek do tego.
Załapałem się jeszcze do muzeum. Nie wiem, co to mają te posągi znaczyć. Patrzcie, jakie fajne groty. I jeszcze więcej grotów.
Al saber, las rudas ondulaciones del mar de lava.
Ewakuacja z muzeum. Zaczęło padać. Nie wiem, co dalej. Zobaczymy. Udało się dojechać do celu i udało się znaleźć fajny lokal. Zobaczcie na to. No i co wy na to? Smacznego mi. Buenos tardes. Kolejnego dnia. Tak myślałem, co by wam tu jeszcze nagrać ciekawego, co by wam pokazać w tym odcinku. I wymyśliłem przy okazji moich zakupów. Pójdziemy sobie do sklepu. Jeden taki z podstawowych marketów tutaj, Super C, potocznie nazywany. Pokażę wam jakieś ceny podstawowych produktów. Mnie to tam zawsze interesowało. Gdzieś zobaczyć, co, gdzie, ile kosztuje. Myślę, że was też zainteresuje. No to wchodzimy pomału do sklepu i zaczynamy szał zakupowy.
No i dobra, jestem już w sklepie. Trzeba zostawić plecak. Sorry, bo tak dość ciasno tutaj. W sklepie trzeba zostawić plecak, są szafki. Jakby ktoś był ciekawy, ile taka szafka, 5 peso. Niezwrotnie, niestety. No i mamy produkty pierwszej potrzeby. Jakieś takie piwko Bohemia. Nie jest złe. 20,5 peso. 20, bezalkoholowe 15. Tutaj jakieś wynalazki za 24,5. Taka Pepsi 3 litry 45 peso. Pamiętajcie, że 10 peso to jest 2 złote. I dosyć kultowe chipsy, takisy, różne smaki, zazwyczaj bardzo ostre. Tutaj jest taka wielka paka za 68 peso. Dobre są te chipsy. Jakaś taka woda mała, litrowa, 10,5 peso. Mniejsza troszkę, 8,5 peso. Taka cola 600 ml, 18 peso. Takie jogurty typu greckiego, ja je w sumie lubię, więc wezmę. Sztuka 10 peso. I takie troszkę większe 14 peso. Tutaj nie jestem pewien, ale chyba chodzi o śmietanę. Taka wielka 59, troszkę mniejsze w takich cenach. Tutaj mamy półkę z orzeszkami. Jest tego sporo. Większość zazwyczaj z dodatkiem jakiejś limonki, papryki. Mi to tak średnio do gustu podchodzi. Ale upatrzyłem sobie takie tutaj, proszę was, Doritos. Bardzo fajne. 40 peso? Nie, 13. Sam już nie wiem. 13 peso, tak. No i poprzez 23 do 40, do 50, różne ceny. I moi mili, Kapitan Morgan, obniżka 160 peso. Dobry pieniądz. Tutaj jakieś tutejsze wynalazki. To jest niedobra. Tequila 178. Jest tego więcej. Tutaj taki baniak litrowy, ale tanio. 11 zł. Litrowy.
Mamy też naszą wyborową. 1 litr. Jest to jakaś promocja, 162 peso. Patrzcie, jakie baniaki. 150 peso. I to jest 1,75 litra. Imprezę można zrobić. Taka bułka zwykła, 2 peso. Właśnie sobie wziąłem dwie. Tu jakieś chleby tostowe. 29 peso. 26, jakieś bułki tostowe. Co my tu mamy? Patrzcie, ile słodyczy. Babeczka. 13. Jakieś takie cuda. Po 9. Po 9. To jest dobre, takie chrupkie ciasto. Powiem wam tak, że mam ochotę na kanapki z jajem na twardo i pomidorem i cebulą. Więc idę jeszcze, popatrzę, po ile są jaja. A jaja po 40,5 peso, 12 sztuk. Ja te biorę, bo dobre są. Są jeszcze większe. 30 jaj za 100 peso prawie. Takie eleganckie jajeczka, czyściutkie, tralala. O, super, patrzcie, jeszcze tutaj znalazłem orzechy. Chyba sobie takie wezmę, jedne. Po ile to? Nie widzę ceny. A jest cena. 55 peso. Taka paczka. Cebula taka wielka, obrana już, bo nie ma innej. 59 peso. Nie będę brał, bo już mam w domu. Pomidorki takie, nawet zjadliwe. 40 peso niecałe. Tutaj jakieś inne pomidorki zielone. 56 peso. Ogóras. Oczywiście ceny za kilogram. Ogóras 33 peso. I taka wielka czerwona cebula 70 peso. W sumie to jedna chyba z kilogram waży. Nie nabijam się, zobaczcie, jest ogromna. Wielka.
Papier toaletowy 34 peso, 6 rolek. No ceny są różne tych papierów. Można nawet i 4 rolki za 17,5 peso dorwać. Cuda dziwy, co my tu mamy? Papier aluminiowy, znaczy folia, 24 peso. Mleko jest bardzo dużo do wyboru, od 15 peso do 23. Dobra, to tak z grubsza wygląda temat. Aha, jeszcze olej. Czekajcie, mam tu olej. Ale nie ma ceny za sztukę, jest 3 sztuki litrowego oleju, sorry, 800 ml za 75 peso. Dobra, małe zakupy zrobione. Idę do kasy. A jeszcze sobie wezmę kurczaczka. Dobre mają tutaj te kurczaczki z grilla. Słuchajcie, taka wielka paczka kurczaka. 50 peso. To jest w sumie połowa kurczaka, ale dają jeszcze worek ryżu i pojemnik makaronu z takim serem czy coś takiego. I jeszcze salsę do tego, sos. Jak za 10 zł to myślę, że spoko cena. No i coś ciepłego. Aha, przypomniało mi się, kurczak jest do wyboru zwykły lub na ostro. Ja biorę na ostro, a jak? No i moi mili, w zasadzie jeśli chodzi o ten odcinek, to by było wszystko. Ja się zbieram na kolektywo, jadę na bazę i zapraszam na kolejny odcinek. W kolejny piątek, jak zawsze, zdradzę wam, co się będzie działo. A więc wybieram się do Cancun. Będzie super, zobaczycie. Ja mam z tym miejscem wielkie nadzieje. Zobaczymy Chichen Itza. Mam nadzieję. No nic, no tyle no. Zapraszam. Cześć. A jeśli chodzi o jazdę kolektywo, to dla ciekawskich akcja jest taka, że no są takie umowne przystanki, ale bardzo umowne. Właśnie z tyłu jeden jechał, ale nie w moim kierunku. Po prostu stoisz na drodze, machasz i się zatrzymuje. Taka przyjemność 8 peso, czyli niecałe 2 złote. Dobrze mówię? Złoty 60, coś takiego.
A patrzę, sorry, patrzę, bo nie chcę przeoczyć. No i się czeka. Nie ma wyznaczonych godzin, stoisz i czekasz, ale na szczęście jeżdżą bardzo często. Także to tyle. Na razie. Jaja są, bo co chwilę jedzie z naprzeciwka, niestety nie w moją stronę, jakieś kolektywo i mi trąbi, patrzę, a tu gość, z którym już nieraz jeździłem, już mnie tutaj znają. Dobra wiadomość, właśnie przejechał koło mnie taki wypasiony Dodge Challenger, jeśli dobrze wymawiam. Takie fajne auto, to znaczy, że zaraz będzie moje kolektywo. Właśnie jedzie, rozłączam się. Na razie, do następnego odcinka, cześć. Mój ulubiony kierowca daje czadu tutaj, z muzyką.
Recuerdo las cosas que vivimos los dos. Y adentro, en el corazón, te mira.